Nie była całodobowa, jak widzimy. No, całkiem ciekawe. Stacja już jest chyba nieczynna od pewnego czasu. I tutaj też. Też to jest zamknięte. Też to jest nieużywane. Jest nawet wydeptana ścieżka. Cześć, z tej strony Krzysiek. Dziś zwiedzać będziemy opuszczoną stację benzynową, na którą natknęliśmy się całkowitym przypadkiem. Jesteśmy na opuszczonej stacji benzynowej. Po drodze udało się nam znaleźć ten budynek. Tu jeszcze widać jakieś dystrybutory. Tam za chwilę wejdziemy do środka, ale tu widać jeszcze jakieś dystrybutory. No, całkiem ciekawe. Stacja już jest chyba nieczynna od pewnego czasu. Tak to wygląda od środka. Nie wiem, czy te budynki też nie należą do stacji. Jestem bardzo ciekaw, być może tak. Co?
Tamtędy wejdzie, tu zamknięte.
Znaczy tam było wejście. I tutaj też. Też to jest zamknięte. Też to jest nieużywane. Jest nawet wydeptana ścieżka. No, jestem bardzo ciekaw. Bo o, tutaj. No. Ewidentnie to są budynki, które kiedyś służyły może jako składzik dla stacji benzynowej. Może tak być. Tu jakaś szafa.
Piec. Schodzę do góry, po nich nikt się nie wspinał. Widać ewidentnie niedokończony budynek. Idźmy nieco dalej. Zejście w dół, ale nie mam przy sobie żadnego źródła światła. No powiem szczerze, rewizyjna. Obawiam się, że znowu mam szczęście do jakiejś dziupli samochodowej. Niestety. No fakt. Nie była całodobowa, jak widzimy. Czynna od 5 do 21. No to spróbujmy tam wejść zatem. W tym budynku nie było dużo. Chociaż też nie było klatki schodowej na trzecie piętro, z tego co widziałem.
Weź się wejdzie, ale po co?
Też jestem niezbyt urbexowo ubrany dzisiaj. No ale ludzie sobie zrobili tutaj ewidentnie pobojowisko, no z tego co widzimy. Muszę uważać na nogi. W tym wypadku, bo mam normalne buty. Miliardy faktur.
O kurde. O kurde, nogę rozwaliłem.
Miliardy. Miliardy faktur.
Takie półka leży rozwalone.
No, widać, że balowano tutaj.
Możesz zobaczyć mniej więcej, kiedy to było.
Za chwilę. No i widzimy, jak to wygląda. Drewno bez trocin. Jakieś tutaj jest pismo. Prezes Urzędu Dozoru Technicznego. Mamy datę 2017 rok.
No to mało czynne, jak my tu bieramy. O, tu coś leży.
Dyplomowany technik.
I chyba znaleźliśmy stację benzynową z najniższymi cenami paliw obecnie. Chyba tak. To już koniec na dzisiaj. Dziękuję za to, że obejrzeliście filmik i zapraszam na kolejną eksplorację, która już za niedługo. Krzysiek.